Chcesz poprawić krążenie, zmniejszyć zatrzymywanie płynów i szybciej zregenerować nogi po wysiłku? Dziś mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. W tym filmie przedstawiamy najlepsze urządzenia do presoterapii w stosunku jakość-cena, od kompaktowych modeli łatwych w użyciu w domu, po zaawansowane systemy z programami personalizowanymi dla pełniejszej terapii. Przeanalizujemy moc, wygodę, łatwość obsługi, materiały oraz funkcje dodatkowe. Pamiętaj, wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer 1. EDICARE. Masz zmęczone nogi, opuchnięte stopy lub problemy z krążeniem i szukasz profesjonalnego rozwiązania do domu. Urządzenie do presoterapii EDICARE zostało zaprojektowane, aby zapewnić Ci zabieg na poziomie klinicznym w domowym zaciszu. Poprawia krążenie, redukuje zatrzymywanie płynów i pomaga w walce z cellulitem w sposób bezpieczny i skuteczny. Dzięki 6 zaworom i nowoczesnej technologii kompresji zapewnia sekwencyjny masaż, który stymuluje układ limfatyczny i wspiera naturalny drenaż organizmu. Obsługa jest prosta. Podłącz przewody, załóż mankiety, wybierz ciśnienie i czas, a urządzenie zrobi resztę. Jego kompaktowa i lekka konstrukcja ułatwia przechowywanie i transport. Warto jednak pamiętać, nie jest wskazane dla osób z chorobami serca, płuc, skłonnością do zakrzepów czy stanami zapalnymi skóry. Nie zastępuje także diagnozy lekarskiej ani leczenia, to uzupełnienie, a nie zamiennik. Urządzenie do presoterapii EDICARE zostało zaprojektowane, aby zapewnić Ci zabieg na poziomie klinicznym w domowym zaciszu, poprawia krążenie, redukuje zatrzymywanie płynów i pomaga w walce z cellulitem w sposób bezpieczny i skuteczny. Dzięki 6 zaworom i nowoczesnej technologii kompresji zapewnia sekwencyjny masaż, który stymuluje układ limfatyczny i wspiera naturalny drenaż organizmu. Obsługa jest prosta. Podłącz przewody, załóż mankiety, wybierz ciśnienie i czas. Numer 2. ECODE. Urządzenie ECODE łączy technologię kompresji powietrznej, ciepło i wibracje, aby zapewnić kompleksową terapię ukierunkowaną na dobre samopoczucie i regenerację mięśni. 6 trybów presoterapii, 3 poziomy intensywności, 3 rodzaje wibracji i 2 poziomy ciepła sprawiają, że łatwo dopasujesz zabieg do swoich potrzeb. Czy to relaks po treningu, poprawa krążenia przy żylakach, czy ulga w uczuciu ciężkich nóg po długim dniu pracy. Wygodę użytkowania zwiększa pilot z ekranem LED, dzięki któremu możesz kontrolować wszystkie funkcje bez wstawania. Urządzenie zapamiętuje także ulubione ustawienia. Dla bezpieczeństwa wyłącza się automatycznie po 20 minutach, chroniąc przed przegrzaniem czy nadmiernym użyciem. Warto jednak pamiętać, jego waga i rozmiar sprawiają, że mniej nadaje się do częstego transportu, to raczej sprzęt stacjonarny do domu.
Jak każde urządzenie do presoterapii, nie jest przeznaczone dla osób z poważnymi problemami serca, zakrzepicą czy infekcjami skóry. W razie wątpliwości należy skonsultować się z lekarzem. Urządzenie zapamiętuje także ulubione ustawienia. Numer 3 BOTECH. Urządzenie BOTECH łączy moc, wygodę i mobilność, oferując profesjonalny masaż w dowolnym miejscu. Dzięki baterii litowej 5000 D zapewnia nawet do 6 godzin pracy bez przerwy. Idealne do codziennych sesji bez potrzeby podłączania do gniazdka. Pracuje cicho, poniżej 40 dB, więc możesz korzystać z niego podczas oglądania telewizji, pracy czy odpoczynku. Cztery komory zachodzące na siebie z systemem stałego ciśnienia gwarantują równomierny i skuteczny masaż, poprawiając krążenie, przyspieszając regenerację mięśni oraz redukując obrzęki i zatrzymywanie płynów. Zakres czasu od 10 do 90 minut pozwala wybrać krótką sesję lub dłuższą terapię. Warto jednak pamiętać, większa moc i liczba ustawień mogą wymagać odrobiny czasu, aby znaleźć najlepszy tryb, szczególnie dla początkujących. Choć urządzenie jest przenośne, jego rozmiar i waga mankietów sprawiają, że lepiej nadaje się do użytku domowego niż do częstego noszenia w podróży. Dzięki baterii litowej 5000 D numer 4 FIT KING. Urządzenie FIT KING do nóg zostało zaprojektowane, aby przyspieszać regenerację mięśni, poprawiać krążenie i łagodzić uczucie ciężkości. Ergonomiczna budowa i regulowana kompresja powietrzna sprawiają, że dopasowuje się do różnych sylwetek, oferując masaż otulający, który imituje profesjonalne ugniatanie manualne. Do jego mocnych stron należą szeroki wybór poziomów intensywności i programów, ekran LCD ułatwiający obsługę oraz inteligentne czujniki automatycznie regulujące ciśnienie dla bezpieczeństwa i skuteczności. Do zestawu dołączono torbę transportową, a wytrzymałe materiały zapewniają trwałość i odporność na częste użytkowanie. Warto jednak pamiętać, urządzenie jest przeznaczone dla określonych wzrostów, więc może być mniej odpowiednie dla osób bardzo niskich lub bardzo wysokich. Ponieważ działa na kabel elektryczny, nie daje pełnej swobody jak modele bezprzewodowe. Cena jest nieco wyższa niż w przypadku prostszych opcji, ale uzasadniona oferowanymi funkcjami. Jeśli Twoim priorytetem jest jakość masażu, możliwość personalizacji i niezawodność uznanej marki, to zakup, który warto rozważyć. Jeśli jednak zależy Ci na pełnej mobilności, lepiej spojrzeć na wersje bezprzewodowe lub z szerszym zakresem dopasowania. Poprawiać krążenie i łagodzić uczucie ciężkości. Ergonomiczna budowa i regulowana kompresja powietrzna sprawiają, że dopasowuje się do różnych sylwetek, oferując masaż otulający, który imituje profesjonalne ugniatanie manualne.
Do jego mocnych stron należą szeroki wybór poziomów intensywności i programów, ekran LCD ułatwiający obsługę oraz inteligentne czujniki automatycznie regulujące ciśnienie dla bezpieczeństwa i skuteczności.